Wyobraźcie sobie, drodzy widzowie, że przez siedem długich lat żyjecie w cieniu własnej śmierci, ukrywając się przed tymi, którzy chcieli was zetrzeć z powierzchni ziemi, a wszystko po to, by chronić prawdę, która mogłaby wstrząsnąć całym krajem. Ja, Aleksandra Rutkowska, komandor polskiego wywiadu wojskowego, kiedyś dowódca elitarnej operacji w Bengazi, dziś stoję przed wami jako Zofia Majewska, cicha barmanka z małego bieszczadzkiego miasteczka Cisowa, właścicielka baru pod cichym szeptem. Ale ta noc, ta jedna piątkowa noc, gdy drzwi mojego baru otworzyły się z hukiem wiatru, przynosząc czterech komandosów z Formozy, zmieniła wszystko. Ja dowódca, komandor, podporucznik Tytus Krawiec. Kiedyś mój podwładny spojrzał na mnie z niedowierzaniem, bo przecież ja miałam nie żyć, duchy z Bengazi wróciły, by mnie odnaleźć, a wraz z nimi zdrada, która pochłonęła mój zespół. Ale ja byłam przygotowana. Od siedmiu lat trzymałam w ręku pendrive z dowodami na protokół Prometeusz, sprzedajną zdradę stanu, gdzie polscy oficerowie handlowali technologiami dronów bojowych z wrogami za miliardy dolarów. I tej nocy karma miała wrócić cicha, strategiczna, miażdżąca, bez jednego podniesionego głosu. Bo ja, pozornie słaba wdowa po własnej legendzie, miałam ukrytą przewagę, która odwróci losy. Słuchajcie uważnie, bo to historia o tym, jak niewidzialna kobieta staje się siłą, której nikt nie powstrzyma, a sprawiedliwość dopada tych, którzy myśleli, że są nietykalni. Pamiętam każdy szczegół tamtego wieczoru, jakby to działo się wczoraj, choć minęło już tyle czasu. Byłam Zofią Majewską, kobietą w wieku trzydziestu ośmiu lat, z ciemnymi włosami, związanymi w praktyczny kucyk, twarzą przyjemną, ale bez wyrazu, idealnie wtapiającą się w tło małego baru w Cisowej. Przez siedem lat poruszałam się za dębowym kontuarem z cichą sprawnością, nalewając drinki, wycierając szklanki, układając butelki z wyćwiczoną precyzją, żadnego zbędnego ruchu, żadnego pokazu. Dla dwudziestu siedmiu stałych bywalców byłam nieodłącznym elementem tego miejsca, tajemniczą postacią, która pojawiła się nagle, kupiła bar od starego Józka i po prostu została. Nikt nie wiedział, że pod kołnierzykiem kryje się blizna w kształcie półksiężyca na prawej łopatce, pamiątka z Kabulu z dwa tysiące czternastego roku. Nikt nie podejrzewał, że mam na koncie trzy potwierdzone eliminacje, że dowodziłam najbardziej tajną operacją w historii służby wywiadu wojskowego. Dla nich byłam po prostu Zosią, która Słuchała ich historii, uśmiechała się rzadko, ale szczerze i zawsze pamiętała, kto pije co. Bar pod cichym szeptem lśnił jak latarnia w bieszczadzkiej zimie, ostoją ciepła pośród śnieżnych zawiei. Przez oszronione okna widać było miejscowych, śmiejących się, spierających, odpoczywających po dniu pracy. Piątkowy wieczór tętnił energią małej społeczności, gdzie triumfy i porażki były wiedzą publiczną, przekazywaną swobodnie jak miski z solonymi orzeszkami. Na kontuarze burmistrz Jankowski okupował swój stały stolik w rogu. Jego tubalny głos wznosił się ponad gwar, opowiadając po raz piąty w tym tygodniu o wyprawie na ryby dwóch drwali. Przy sąsiednim stoliku kłóciło się zawzięcie o wczorajszym meczu reprezentacji, zapominając o piwie w ogniu dyskusji. Na drugim końcu baru siedziała siedemdziesięcioosiemnastolatka pani Leokadia, emerytowana nauczycielka, sączyła swój cotygodniowy dżin z tonikiem, obserwując salę ostrym wzrokiem kobiety, która przez dekady katalogowała sekrety miasteczka. Ja pracowałam w milczeniu, wyłapując fragmenty rozmów, obsługując gości. Słyszałam, jak jeden z młodszych mężczyzn pytał towarzysza o manewrach wojskowych pod Tarnicą, a ten odpowiadał, że pełno mundurowych w okolicy od kilku dni, że jacyś goście z Formozy zatrzymali się w pensjonacie Żubr. Moje dłonie na ułamek sekundy zamarły podczas wycierania szklanki, ale szybko wróciły do rytmu. Za oczami przemknął cień, jedyny znak, że coś zarejestrowałam. Pan Henio, miejscowy filozof i pijaczyna, bełkotał z końca baru, wołając o jeszcze jednego z osiemdziesięcioprocentowej. Napełniłam kieliszek, nie wdając się w rozmowę. Postawiłam przed nim whisky i odwróciłam się do innego klienta. A tak w ogóle, jaka jest twoja historia? Upierał się Henio, plącząc słowa. Siedem lat i nikt nic o tobie nie wie. Inni przyłączyli się dobrotliwie. No właśnie, Zosiu, jesteś w programie ochrony świadków, czy co? Może to ruski szpieg, zasugerowała ze śmiechem Elżbieta, żona Franka Kowalczyka. Zbyt nudna na to, odparł inny stały bywalec. Pewnie uciekła od jakiegoś drania. Zbywałam to z wyćwiczoną łatwością. Uśmiech nigdy nie sięgał oczu. Nic tak ekscytującego, mówiłam, odwracając pytania.
Panie Franku, jak tam nowy wnuczek? Gdy Franek zaczynał opowieść z dumą, ja kontynuowałam pracę, niewidzialna w swojej widzialności. Ale uważny obserwator zauważyłby szczegóły. Bliznę spod kołnierzyka, gdy sięgałam wysoko po butelkę, sposób, w jaki zawsze ustawiałam się z widokiem na wszystkie wejścia, jak oceniałam każdą nową osobę w ułamku sekundy. Drzwi otworzyły się z porywistym wiatrem, uciszając salę na chwilę. Wszedł komendant miejscowego posterunku, aspirant sztabowy Marek Szymański, otrzepując śnieg z butów. Jego poorana zmarszczkami twarz przeskanowała tłum. Wzrok spoczął na mnie. Wymieniliśmy spojrzenie pełne znaczenia. Skinęłam lekko głową. Rozmowy wznowiono. Gdy podszedł do baru, siadając na stołku w rogu, skąd widział całe pomieszczenie. Ten z cytryną, powiedział, choć już przygotowywałam. Po siedmiu latach znałam jego rytuał. Spokojny tydzień, zapytałam, podsuwając szklankę. Do dzisiaj, odparł cicho, pytają o ciebie. Faceci w garniturach, nie stąd, mówili, że z Ministerstwa Obrony Narodowej, ale legitymacje wyglądały dziwnie. Chcieli wiedzieć, jak długo jesteś w miasteczku, skąd przyjechałaś. Powiedziałem, co wszyscy wiedzą, czyli prawie nic. Dziękuję, powiedziałam po prostu Zosiu, używając przezwiska, które nigdy do końca nie pasowało. Nigdy nie zadawałem pytań. Przyjechałaś, kupiłaś bar, nie rzucałaś się w oczy, płaciłaś podatki. Cokolwiek tu sprowadziło, twoja sprawa, ale jeśli kłopoty, wolałbym wiedzieć. To miasteczko, ci ludzie są dla mnie ważni. Spojrzałam mu prosto w oczy po raz pierwszy tego wieczoru. Dla mnie też. Zanim kontynuowaliśmy, drzwi otworzyły się znów. Weszło czterech mężczyzn, strzepując śnieg z kurtek. Nie mundury, ale wszystko krzyczało wojsko. Ruchy, ocena otoczenia, pozycjonowanie, budowa ciała po latach treningu. Oczy z czujnością walki. Gwar przycichł. Miejscowi wyczuli inność. Nie zacisowej, nie myśliwi, nie kierowcy zbyt pewni siebie. Przywódca wysoki, krótko ostrzyżony, śniada cera, przeskanował salę, wzrok padł na mnie. Błysk rozpoznania. Odwróciłam się, udając zajęcie butelkami. Obsługiwałam innych, omijając ich stolik. Szymański zauważył moją reakcję. Sam przyjął zamówienie. Piwo, rozmawiali ściszonymi głosami. Zza baru obserwowałam, udając, że nie przywódcą był Tytus Krawiec, kiedyś porucznik, pod moim dowództwem. Pozostałych trzech nie znałam. Młodsi, nowi. Henio, pijany, wstał, zataczając się do toalety. Wpadł na jednego. Uważaj, pakerze, bełknął.
Żołnierz zesztywniał, napięcie w ramionach. Miejscowi ucichli. Zmaterializowałam się między nimi. Ruch szybki jak na barmankę. Na koszt firmy, panowie, postawiłam świeże piwa. Głos, bardziej autorytatywny krawiec, przyjrzał się twarzy. Czy my się skądś znamy? Mam taką twarz, odparłam. Kontakt wzrokowy sekundę za długo. Gdy odwróciłam się, cicho, operacja rybołów, zamarłam, ruszyłam dalej. Nazwa echem, deszczowe ulice Bengazi, ciężar oporządzenia, zapach krwi i prochu. Noc mijała. Utrzymywałam rutynę. Czujność maksymalna. Zauważyłam, że krawiec obserwuje zamyślony. Szymański na posterunku. Do zamknięcia wyszli prawie wszyscy. Zostali Szymański, czterej żołnierze, maruderzy. Zaczęłam zamykać, myjąc szklanki, wycierając blaty. Umysł kalkulował opcje ucieczki, plany. Siedem lat spokoju mogło runąć. Układając szklanki, krawiec podszedł sam. Komandor Aleksandra Rutkowska zginęła w Bengazi. Byłem na pogrzebie w Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Pełne honory. Sekretarz stanu mówił o służbie. Nie podniosłam wzroku. Pomylił mnie pan z kimś. Ta, którą znałam, miała bliznę na prawej łopatce. Półksiężyc. Kabul dwa tysiące czternasty. Byłem tam, kiedy dostała. Wzrok do tylnych drzwi. Odległość. Idą po ciebie cicho, nagląco. Cokolwiek znalazłaś w Bengazi, zacierają ślady wszyscy z misji, nie żyją. Oprócz mnie i, jak widać, ciebie. Uderzyło fizycznie. Zespół nie żył. Wilk, mewa, sokół. Ukrywałam się, myśląc bezpieczeństwo, a ich wyłapywano. Jak znaleźli? Zapytałam, porzucając pozory. Nie wiem, ale coś dużego. Reaktywowali Prometeusz. Wróc. Co odkryłaś siedem lat temu? W grze. Zanim odpowiedź, snopy świateł przez okna, czarne skody otaczające budynek pani komandor. Co robimy? Wyprostowałam ramiona. Transformacja, niewidzialna staje widzialna. Przygotuj ludzi. I mów mi Ola. Czterech w oporządzeniu taktycznym weszło. Ruchy skoordynowane, drapieżniki na terytorium. Broń nisko, gotowa. Klienci cofnęli się. Oczy szeroko przywódca. Siwowłosy, zimne oczy, garnitur pod kamizelką, dyrektor Wolski, postawa władzy. Wzrok na mnie, uśmiech bez oczu. Panna Majewska, czy raczej pani komandor Rutkowska? Doniesienia o śmierci przesadzone. Szymański wstał, dłoń przy kaburze. Mój teren, panowie, straszycie ludzi. Sprawa bezpieczeństwa narodowego, odparł Wolski. Ci ludzie wyjść. Idźcie, powiedziałam cicho. Panie komendancie, też. Skinął. Cywile wyszli zaniepokojeni.
Został Szymański przy barze. Pokażcie legitymację albo wynosić, zażądał agenci spięci, dłonie na broń. Krawiec i ludzie rozproszeni, stoły osłona. Moja postawa zmieniła się. Zniknęła barmanka. Kręgosłup wyprostowany, podbródek uniesiony. Zabiłeś mój zespół w Bengazi. Oskarżenie. Pani zespół odkrył za dużo. Ryzyko zawodowe. Protokół Prometeusz, nazwa jak kamień. Polski wywiad sprzedający drony wrogom. Niebezpieczeństwo, zysk. Oczy Szymańskiego rozszerzone. Dłoń blisko broni. Cokolwiek myśli, że znalazła, umarło z Rutkowską wygodna narracja. Sięgnęłam pod bar. Spięci palce na spustach. Zamiast broni, pendrive między palcami. Wysłałam kopię do dwudziestu siedmiu redakcji świata. Publikacja, jeśli nie zresetuję co tydzień. Robię to od siedmiu lat. Uśmiech Wolskiego zachwiał. Blefujesz. Miałam siedem dni na śmierć. Zabezpieczyłam się. Nawet prawda, nie wiesz, w co się mieszasz, Prometeusz, poza twoim poziomem. Rozumiem sprzedawanie dronów rosyjskiej firmie prywatnej. Rozumiem zamordowanie ośmiu polskich naukowców. Zdrada stanu twarz stwardniała. Utrzymanie wpływów wymaga decyzji. Ludzi dźwigających zło konieczne. Ludzi jak ja, jak ty, z pogardą. Ludzi bogacących się na cierpieniu pod flagą. Znak agentom, broń na nas. Upoważnienie do opanowania wszelkimi środkami. Prometeusz aktywny, zero luźnych końców. Zabezpieczenia opanujemy w areszcie. W mgnieniu rozbroiłam najbliższego. Wykręt ramienia, tarcza, pistolet w ręku. Transformacja kompletna. Barmanka groźną operatorką. Pamięć mięśniowa po siedmiu latach, komandosi do boku. Celując. Pat, komandor, Rutkowska, pośmiertnie Krzyż Komandorski. Orderu Odrodzenia Polski. Ogłosił krawiec z szacunkiem. Akta tajne, ale w Formozie wiedzą. Bejrut, Damaszko salut formalny, wolne dłonie do czoła, celowniki na Wolskim. Szymański osłupiały, kobieta, którą znał, ujawnia oblicze. Przez siedem lat rozmowy, przyjaźń, nigdy nie podejrzewał odwołaj ludzi. Rozkazała albo źle dla wszystkich. Szymański kalkulował. Wyszkoleni, ale przeciw pięciu. W tym legendzie. Niczego nie zmienia. Spokojnie, Wolski zdrajczyni. Kradzież danych. Życie w tajnym więzieniu. Przyjaciele współudział. Nowy głos od progu. Kobieta w kostiumie. Agenci A B W. Zastępca dyrektora major Keller, dyrektorze Wolski. Obecność wymagana w Warszawie. Minister pytania o nieautoryzowane operacje. Twarz pociemniała. Sprawa wywiadu, nie A B W.
Gdy zdrada stanu, nasza. Miesiącami monitorowaliśmy transakcje powiązane z pana kontami. Dowody Rutkowskiej, brakujący element. Wiedzieliście, że żyje. Podejrzewaliśmy po Bengazi, nieścisłości. Śledztwo sześć miesięcy temu. Śmierć innego z zespołu. Ludzie Wolskiego na niego, broń uniesiona, pewność osłabła. Opuśćcie broń, poradziła Keller. Mogą mieć karierę, jeśli współpracują. Napięcie skinął, opuścili powoli. Spocznij, powiedziałam, opuszczając broń czujni. A B W zabezpieczyło, wyprowadzili. Keller podeszła. Mamy do omówienia. Już nie komandor, nie mówi teczka. Marynarka. Głębokie zadanie. Tajne stopień. Świadczenia naliczane. Przetwarzałam. I co teraz? Zeznania. Prometeusz wyżej niż Wolski. Życie tu zawieszone. Szymański. Jak długo? Tygodnie, miesiące. Będę potrzebowała czasu do rana. Agenci zewnątrz, ochrona. Gotowa o ósmej. Gdy odjechali, cisza. Prawda między nami. Siedem lat, powiedział Szymański. Nalewanie drinków, ryby Jankowskiego. I byłaś kim? Wywiad wojskowy, operacje specjalne. Z Formozą współpracowaliśmy. Najlepsza, dodał krawiec. Gdy powiedzieli zginęła, połowa w żałobie, druga nie wierzyła. Dlaczego Cisowa? Tymczasowe ukrycie tygodnie w miesiące, lata. Tu dom. Co z barem? Nie wiem. Dokończyć Bengazję. Potem może wrócić. Krawiec. Czego potrzebujesz? Informacji o Prometeuszu? Kto, co planują? Szymański. Opiekuj się miejscem. Oko na Leokadię, Henio nie zapić. Skinął uśmiech. I tak robię. Nalewałam drinki wszystkim. Za niedokończone sprawy. Pili w milczeniu. Jutro wracam z martwych. Zofia przypisem. Miesiąc później Warszawa, Komisja Admiralska. Zabezpieczona sala. Galowy mundur, insygnia komandora, włosy kok. Ekrany. Dowody Prometeusz, transakcje, komunikacja, zdjęcia, moje plus A B W, obraz zdrady. Do protokołu. Dlaczego martwa siedem lat zamiast kanałami? Po zasadzce spisek wysoko. Nie ufać nikomu. Trzech zastępców, dwóch wiceministrów, oficerowie przechwycenie. Zabezpieczenie redakcje, polisa. Serwer, pliki co siedem dni reset. Klucz tydzień po. Cel. Prometeusz, pieniądze. Technologia przyspieszy programy Rosja, Bliski Wschód, podmioty. Zysk ponad dwa miliardy dolarów. Firmy krzaki, offshore, godziny pytań, precyzja. Komisja wstała, szacunek. Kraj dług nie spłaci. Działania ocaliły bezpieczeństwo życia. Korytarz Wolski, urzędnicy w kajdankach, bladzi. Keller.
Poszło dobrze. Prokurator nadzoruje. Zero ugód, ulga, pustka. Cel spełniony, zagubiona. Tłum reporterów, flesze. Jak wrócić z martwych? Przybrana tożsamość, służba? Uniosłam dłoń, zero komentarza, tajne. Status ustalany. Co teraz? Wzrok na Szymańskiego czekał. Cisowa domem. Przeszłam tłum. Wieczór, restauracja Stare Miasto. Z Szymańskim, Keller, Krawcem. Marynarka chce z powrotem. Przywrócenie, awans, komandor, porucznik rok. Wybór, a jeśli nie, honorowe, świadczenia, zaległe, nagroda dyskrecjonalna. Szymański milczał, znał Zofię. Myślę. Nie za długo. Historia jutro media, ocenzurowana. Bohaterka, obowiązki. Dwa tygodnie później bar otwarty. Wieść o tożsamości rozeszła plotką w wiadomość ogólnopolską. Spekulacje. Stałam za barem. Butelki, precyzja, ruchy płynne. Nie ukrywała wyszkolenia. Dżinsy, koszula, włosy luźno. Połączenie tożsamości. Jankowski pierwszy, strumień miejscowych. Tyle o rybach, a ty super szpieg? Śmiech nerwowy. Lubiłam historię, nawet rosnące. Pani komandor? Zofia wystarczy. Albo Zosia. Część mnie. Napięcie opadło, miejsca stałe, drinki zmieniło wszystko. Fundament ten sam. Ich bar służyła siedem lat. Szymański, przyzwyczaić nalewająca legendą. Wciąż sobą, w całości. Krawiec z zespołem, cywile miejsce, kolejka, mosty światów. Za niewidzialne kobiety, oby widziane kiedy chcą. Stuk kieliszków, miejscowi komandosi. Później sama rutyna czyszczenie. Zintegrowana, niedzielona. Decyzja, marynarka biurko, doradztwo, teren gdy potrzeba. Utrzymać bar, Warszawa, Cisowa komandor i Zofia. Nieidealne, życie rzadko. Obie jawnie. Pendrive pusty, cel spełniony. Nowe obowiązki. Bar, azyl, dom. Cisowa społeczność, przynależność brakująca w służbie. Siedem lat temu wolała umrzeć niż zdradzić. Druga szansa. Noc otulała, gwiazdy. Jutro nowi klienci. Krawiec jednostka, Keller śledztwa. Życie toczy. Zgasiłam światła, drzwi. Kroki lżejsze. Duchy Bengazi z nią nie definiują. Aleksandra Rutkowska, Zofia Majewska. Obie całość. Następny wieczór. Klienci, ruchy, pewność. Szymański patrzy zamyślony. Co? Myślę, ilu z historiami nieznanymi.
Niewidzialni bohaterowie przed oczami, zastanowiłam twarze Cisowej. Nauczycielka misja pokojowa, milczy. Kobieta wolontariuszka schronisko, strażak dzieci z pożaru. Znał pan kogoś bez uznania, zasługującego, noszącego ciężary, inni zasługi? Świat pełen niewidzialnych, niezwykłych, skinął zrozumienie. Osoba przeoczona, zobaczyć najwyraźniej. Historie zasługują opowiedzenia pani Leokadia Kieliszek. Toast prywatny. Za niewidzialne kobiety, widziane na własnych warunkach. I tak, drodzy widzowie, kończy się moja opowieść, ale karma wraca zawsze. Cicho, nieubłaganie. Ja, która straciłam wszystko w Bengazi, odzyskałam godność, dom, prawdę Wolski i spiskowcy za kratami. Kraj bezpieczniejszy. A wy? Ile niewidzialnych historii kryje się wokół was? Podzielcie się w komentarzach swoimi doświadczeniami zdrady, ukrytej siły, karmy, która wróciła. Subskrybujcie kanał Karma Wraca, by nie przegapić kolejnych wzruszających historii, bo sprawiedliwość, choć cicha, zawsze dopada. Do następnego.